Tymczasem m0NESY coraz bliżej, by sprawdzić ten kąt. m0NESY na plecy, m0NESY będzie frag dla niego i namierzył i ma m0NESY, szukał kolejnej eliminacji. Za dużo dziś chce zrobić m0NESY. On potrafi zdobywać fragi, ale na siłę próbuje szukać tych multifragów w momencie, kiedy nie trzeba, w momencie, kiedy można zastopować, poczekać na partnerów, rozegrać to bezpiecznie, bez ryzyka. To wszystko sprawia, że kłopot ma ekipa G2. Ile tutaj granatów poleciało jeszcze, flash od Niko. Teraz wyjście Huntera, Niko nie daje rady, m0NESY niecelny strzał ze snajperki. No i wszystko już wiedzą antyterroryści. m0NESY w klaczu 1 na 3. m0NESY teraz, nie widząc rywala, zdobywa tę eliminację. Bomba jednak leży i to jest jego duży kłopot. Jeszcze się boi o plecy, jeszcze zerka w tę stronę. Musiałby przejść przez Wonderfula, który stoi za snajperką, chociaż on po prostu na kontakt od kolegi chce wychylić. m0NESY wciąż bejtuje, wciąż czeka. m0NESY z jednym. m0NESY jest blisko, 8 sekund. To jest czas na podłożenie ładunku. m0NESY w tym klaczu może dać to, czego potrzebuje G2. m0NESY, m0NESY jednak, m0NESY nieprawdopodobne! Brakowało go, ale to jest to, o czym powiedziałem. Może nie ma co go hamować, tylko trzeba go spuścić ze smyczy, bo wtedy, jak Rottweiler rozgryza swoich rywali.
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают нас.